Szanowni Państwo, rozpoczęliśmy obchody Święta Niepodległości. jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Polska wybuchła do wolności po stu dwudziestu trzech latach zaborów. Pamiętamy o naszych bohaterach sprzed lat, pamiętamy o ojcach niepodległości, ale to jest zawsze wspaniała okazja, żeby odznaczyć, podziękować tym, którzy dzisiaj dbają o niepodległość Rzeczpospolitej. A sprawą, która dla nas jest niezwykle ważna, są nasze sojusze. Polska jest bardzo dobrym sojusznikiem dla Stanów Zjednoczonych. Stany Zjednoczone są naszym najważniejszym partnerem w dziedzinie bezpieczeństwa, są naszym najważniejszym sojusznikiem w dziedzinie bezpieczeństwa. Dlatego inaugurując obchody Święta Niepodległości, rozpocząłem od wręczenia odznaczeń, medali honorowych żołnierzom Armii Stanów Zjednoczonych. To jest nasz sojusznik, którego żołnierze stacjonują stale, ćwiczą z naszymi wojskami, bronią wschodniej flanki NATO. Przygotowują się na każdy scenariusz. Pomagają również w czasach, kiedy tej pomocy potrzebujemy. Wspólnie działaliśmy w Iraku, w Afganistanie, walczyliśmy w różnych operacjach, zdobywaliśmy to, co dla nas najważniejsze, wolność, dbaliśmy o nasze wspólne działania. Dzisiaj podziękowałem kilkunastu żołnierzom amerykańskim za ich wkład w rozwój współpracy polsko-amerykańskiej, za ich oddanie, za ich obecność w Polsce, za przygotowanie wielu działań. Przed chwilą z nimi rozmawiałem. Część z nich uczestniczy w programie przygotowania żołnierzy Wojska Polskiego do posługiwania się, do latania na Apaczach, do wprowadzania do polskiej armii kolejnego sprzętu. Inni stacjonują choćby w Poznaniu, gdzie służą w różnych jednostkach, bo obecność Amerykanów dla nas jest bardzo ważna. I to jest dzień szczególny, kiedy Ameryka zdecydowała, wybrała czterdziestego siódmego prezydenta Stanów Zjednoczonych. Gratuluję Amerykanom, gratuluję narodowi amerykańskiemu dokonanego wyboru. To jest nasz zasadniczy sojusznik, z którym zawsze będziemy współpracować. Te wybory kończą etap emocji kampanijnych i dla nas współpraca polsko-amerykańska jest elementem jednym z najważniejszych. Polska jest dobrym sojusznikiem w ramach NATO. Wydajemy cztery i siedem dziesiątych procent P K B w przyszłym roku. To jest najwięcej spośród wszystkich państw NATO. Przypomnę, minimum wynosi dwa procent P K B. To jest swego rodzaju gwarancja naszego bezpieczeństwa. Dokonujemy też ogromnych zakupów w Stanach Zjednoczonych i liczymy na terminowe, dobre dostawy sprzętu, choćby wspomnianych Apache czy samolotów F trzydzieści pięć, Abramsów każdego sprzętu, który został tam zakupiony. To są dziesiątki miliardów dolarów, które polski podatnik przeznacza na zakup najlepszego sprzętu. To są też nasze relacje gospodarcze, ekonomiczne, ale przede wszystkim relacje militarne. One stanowią podstawę współpracy. Wierzę, że ta współpraca, i jestem o tym święcie przekonany, że współpraca z nową administracją będzie bardzo dobra, bo podzielamy te same wa- wartości wolności, demokracji, która zdecydowała działania na rzecz swoich państw, współdziałania i przyjaźni polsko-amerykańskiej. Gratuluję panu prezydentowi zwycięstwa, bo to na to wszystko wskazuje. Oczywiście oficjalnych wyników jeszcze nie ma, będziemy to potwierdzać, ale od początku tej kampanii miałem jasne stanowisko, które myślę jest stanowiskiem dla wielu Polaków, że to Amerykanie dokonują wyboru, a naszą rolą jest dobra współpraca z każdą administracją. Te wybory pokazują jedną rzecz, jak ważni są wyborcy centrum, jak ważni są umiarkowani konserwatyści. Może nie zawsze ich jest bardzo wielu, ale to oni decydują i widzieliście Państwo w ostatnich godzinach, dniach, to o tych wyborców najbardziej zabiegali kandydaci. Więc jestem święcie przekonany, że współpraca polsko-amerykańska będzie się rozwijać. Podstawą stanowią relacje, zaangażowanie amerykańskich żołnierzy w Polsce i ich stała obecność, która jest gwarantem bezpieczeństwa nie tylko Polski, ale wschodniej flanki NATO. Teraz ten czas przed nami reorganizacji nowej administracji. Będziemy też to, w, to, w ten proces intensywnie się włączać w kontaktach z naszymi partnerami takiemu płynnemu działaniu i współdziałaniu, które jest polską racją stanu. Przyjaźń polsko-amerykańska jest polską racją stanu. Cieszę się, że w tak szczególny dzień o poranku mogłem odznaczyć żołnierzy amerykańskich i im za służbę w Polsce podziękować z nadzieją na jeszcze lepszą współpracę.